Klub Biznesu Ziemi Kłodzkiej zorganizował 46. Giełdę Kontaktów, która jest jednym z otwartych projektów dla wszystkich przedsiębiorców. Uczestnicy nawiązują nowe kontakty, wspierają się doświadczeniami i prowadzą aktywny networking.
Pierwsze spotkanie w tym roku Giełdy Kontaktów, czyli projektu, który realizujemy w ramach Klubu Biznesu Ziemi Kłodzkiej dla przedsiębiorców, projektu otwartego, na który zapraszamy wszystkich przedsiębiorców. Ponieważ jesteśmy w przededniu dość gorącego okresu związanego z uruchomieniem środków unijnych i dotacji, to na naszej giełdzie dzisiaj skupiamy się wokół tego. Skupiamy się wokół możliwości pozyskania środków finansowych, możliwości dofinansowania swoich przedsiębiorstw.
Nasze biuro zajmuje się wsparciem przedsiębiorców pod kątem inwestycyjnym, tak? Szukamy rozwiązań dla klientów dopasowanych do nich, czyli czy to są modernizacje, czy rozbudowy, budowy, czy też wymiana sprzętu, tak? Dopasowujemy rozwiązania do klientów. Są to rozwiązania i finansowe w postaci inwestycyjnych ze wsparciem Banku Gospodarstwa Krajowego, pożyczki unijne z niskim, stałym oprocentowaniem rzędu 2,8%. Jest duża, fajna pożyczka zaplanowana na województwo dolnośląskie, która ruszy w drugim kwartale bieżącego roku, jak i też dofinansowania do inwestycji.
Pięknie nam tu zobrazowali, w jaki sposób to działa, fantastycznie powiedzieli, jak się do tego przygotować i w jaki sposób można je pozyskać oraz kiedy nie można, kiedy się po prostu nie uda i nie ma sensu angażować energii, żeby się na tym skupiać. Myślę, że bardzo pożyteczne spotkanie, już na początek roku też dużo merytoryki w tym spotkaniu, ale też jak patrzę po rozmowach, które się toczą, to i sympatycznie, jak zwykle, miło i bardzo dobra energia nam towarzyszy.
Mamy środki finansowe, które pozwalają uruchamiać miejsca pracy. I te środki są na refundację części wynagrodzenia, te środki są na refundację tworzonych miejsc pracy, czyli na zakupy inwestycyjne, na zakupy na dane stanowisko pracy. Także mamy te pieniądze, mamy nabory wniosków, czekamy na pracodawców.
Giełda Kontaktów może być również platformą poszukiwań kluczowych potrzeb do rozpoczęcia działalności.
Szukamy odpowiedniego lokalu na naszą placówkę alternatywnej szkoły podstawowej Mała Finlandia. Potrzebujemy wsparcia w uzyskaniu najlepszej lokalizacji, ponieważ idea, jaka przyświeca naszej szkole, to jak największy kontakt z naturą naszych dzieci, Dogodny dojazd rodziców, którzy będą dowozić dzieci do naszej szkoły oraz je odbierać, a więc świetne miejsce parkingowe. A przede wszystkim, żeby lokal był w miarę obszerny, który pozwoli na to, żeby dzieci mogły żyć, uczyć się w przestrzeni.
O kolejnym spotkaniu w ramach Giełdy Kontaktów organizatorzy będą informować na portalu społecznościowym Klubu Biznesu Ziemi Kłodzkiej.